Jadwiga, czy jesteś usatysfakcjonowana z tego, co zaproponowałaś? Czy cel osiągnęliście?
Chcieliśmy obudzić społeczeństwo. My nie oczekujemy od władz, nie wierzymy, że zaczną uprawiać politykę, czyli działać rozumnie dla dobra wspólnego, dla ojczyzny, dla Polski. Chcieliśmy pokazać, że cały naród przyparty jest do muru, że w tej chwili nikt w zasadzie nie może wpływać na władzę. 2 miliony podpisów na telewizję Trwam i co? I nic. 2 miliony podpisów w sprawie emerytur i co? I nic. Musi naród zrozumieć, że on decyduje, jaki ma być kraj, przez kogo rządzony, a władza ma jedynie realizować to, czego chce naród. Władza ma pełnić służbę, ma kierować państwem, ale zgodnie z oczekiwaniami i interesem narodu, obywateli, społeczeństwa. Apel do młodzieży. Obudźcie się. Polska jest nasza.
Wypadałoby legendę tamtej pierwszej Solidarności, legendę, która się w stanie wojennym potrafiła znakomicie ukrywać, zapytać o stan zdrowia. Jak się czujesz?
Wszyscy czujemy się dobrze. Jest ze mną Ryszard Nikodem, wiceprzewodniczący Zarządu Regionu lat 80-81. Jest ze mną Andrzej Kamiński, który organizował strajki w 88 roku, członek Solidarności Walczącej w połowie 80. lat i Ania Zaskórska z NZS-u, też z tej pierwszej części naszej historii. Czujemy się wszyscy naprawdę dobrze. A i w pierwszym dniu warto przekazać, że był z nami jeden dzień głodował Lech Osiak, który był członkiem komitetu strajkowego na kopalni Manifest Lipcowy i potem komitetu strajkowego w Jastrzębiu. Była to pierwsza kopalnia, która w sierpniu 80 roku zastrajkowała.
Dziękuję.